Dzisiaj będzie recenzja kolejnego Monstera. Monster Assault. Taki wojskowy trochę. Tutaj jest opis, to możecie sobie przeczytać. No jak przeczytałem, to mi w sumie nie dał żadnej takiej idei tego, jak może smakować. Więc nie mam pojęcia. To on nie jest sprzedawany w Żabce. Kupiłem go w Amiculusie. Jak poszedłem po te wszystkie buldaki. Jak mi Majowa powiedziała, że jest to fajna promka. Mention majowy tutaj. No i tak, otworzyłem. Teraz pachnie tak cytrynowo trochę. Tak znajomo to pachnie. Trochę jak whisky. Coś takiego, whisky z cytryną. Jack Daniels. Coś takiego. No, spróbujemy. Zobaczymy, jak smakuje. Smakuje po prostu jak cola. Taka cytrynowa. No. Tak. No kurczę. Serio smakuje jak cola. Tylko taka znacznie mniej gazowana. Bardzo dziwne. Nie tego się w ogóle spodziewałem. Już jakby nie czuć tego musu tutaj. Już to schodzi powoli. Powoli. Całkiem szybko schodzi. No. Taki sobie. Taki, no po prostu cola. Trochę meh. Liczyłem na coś fajnego.
To takie, nie wiem, no 5 na 10. Takie no po prostu cola. Cola nie jest jakieś super. Po prostu napój. Monster Assault. Można sobie kupić i spróbować, ale czy to jest coś, co się pije tak często? Może niektórzy piją. No, 5 na 10. Koniec.